Hej, cześć, witam się z Wami, jak widzicie, z torbą Primarka. Zaraz zobaczymy, co ja tu sobie kupiłam. Ale nie tylko sobie. Przełożę sobie Ruzię, bo patrzę na nią na kamerce. Um, nie tylko sobie, ale też i coś Grzesiek sobie kupił, tylko że to już jest w praniu. Ale też Ruzi. Większość Ruzi oczywiście, <laughs> jak to matka, wiecie. Um, tak, zabieramy się za odpakowywanie. W Primarku byliśmy w Poznaniu. Gdzieś tam przy okazji, jak wracaliśmy z Turcji, zaszliśmy do Primarka, bo tak patrzymy, o Primark, no to musimy iść, nie? Do Primarka, bo tutaj w okolicy nie mamy. A ja Primarka znam stąd, że moja mama w Primarku dużo rzeczy kupowała, bo mieszka za granicą i fajne są ceny, fajne rzeczy, więc ja od lat znam ten sklep. Też jeździłam i sobie sama kupowałam, więc fajnie. Też mam dla Was taki, taką ciekawostkę, bo rozmawialiśmy z kasjerem w Primarku i kasjer powiedział, że ceny w Polsce w Primarku są ustalone z góry, że one są nieprzeliczane w ogóle z funtów, tylko są ustalane bezpośrednio, wiecie, przez górę. Górę to tutaj chodzi mi o, no nie wiem, właścicieli, o tego Primarka i najprawdopodobniej jest najtaniej w Polsce, jeżeli chodzi o Primark, bo nie jest przeliczane na, przez, wiecie, z funtów na, na polskie, nie? Więc te ceny naprawdę są fajne. Ja zaraz Wam podam, czy pokażę takie przykłady, jeżeli chodzi o bluzki. Na przykład, gdzie te bluzki no, są fajnej jakości, są mięsiste, gdzie nie, nie kupiłabym w sieciówce takiej za taką cenę bluzki dobrej jakości. Tak mi się wydaje, z tego co ja się orientuję, no to tylko na jakichś tam promocjach, nie? Gdzieś tam ta cena, ale też niekoniecznie jest zbliżona. <laughs> Ruzia mi wybrała takie kapciuchy z tej bajki Potwory i spółka, więc sobie wzięłam na jesień. Zaraz sobie je założę, bo wiecie co, czekałam na Was, żeby sobie to rozpakować na spokojnie i I no muszę to nagrać, żeby ten, żeby to po-, pochować albo wyprać, nie? Więc no trochę się nacze-, naczekało. Yy, dobra, te kapcie kosztowały trzydzieści złotych. Yy, no, takie. Takie, takie, takie. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, takie fajne rzeczy kupowałam. To jakieś rajstopy sobie też kupiłam, gatki. To rajstopy, tu jest jedna para rajstop. I one kosztują siedemnaście złotych. No to wydaje mi się, że są ok. I, i to nie są te takie zwykłe, tylko w serduszka. Yy, więc na jesień się zaopatrzyłam. Jakieś tam gacie kupiłam sobie dziewiętnaście złotych, a tu jest pięciopak. No to wydaje mi się, że spoko, nie? No i dobra, i słuchajcie, <laughs> tutaj ja lecę po kolei, nie będę tego sortować gdzieś tam na dziecięce i na, e, na dorosłe. Tutaj taki fajny dresik, nie wiem jak wam to pokazać, bo mi się już to poplątało. Taki dresik z pumpkinem, z dynią i za pięćdziesiąt złotych. No to akurat nie było jakieś najtańsze, ale mówię pumpkin muszę wziąć, nie? Niedługo halo Halloween. <laughs> Się śmieję halo Halloween, bo to jest u nas takie powiedzonko w rodzinie. E, dziewczynki, które będą oglądać z mojej rodziny, będą wiedzieć, o co chodzi. E, także <laughs> takie skarpetki. O, skarpetunie dla mamusi, dla mnie w sensie. siedem par, mm, siedemnaście złotych. Także też chyba spoko. Zaraz sobie ubiorę, bo wiecie co, te mi się najbardziej podobają z miśkami. E, fajne są. To zaraz sobie je zresztą ubiorę. Tu mamy jeszcze z Homli w ogóle rachunek, bo też byliśmy, byliśmy przy okazji gdzieś tam w Homli. Tu się trochę pogięła ta bluzka. Zobaczcie, ale tu jest dużo tych rzeczy, mm, bo tu gdzieś za tysiąc złotych kupowaliśmy, zapłaciliśmy za, za te rzeczy. Ale wiecie, wyprawkę od razu na jesień jeszcze dokupiłam na Róży, więc to tam trzynaście złotych, męska koszulka. trzynaście zeta i wydaje mi się, że to takie spoko cena i spoko, ciekawe jak po praniu, nie? trzynaście zeta. Tu ja uwielbiam te koszulki. Szkoda, że nie ma, nie ma więcej tych koszulek z innym dekoltem, bo one są aż pod szyję, a chciałabym w serek. I te koszulki kosztują dziewiętnaście złotych. No i ja nie ukrywam, kupiłam parę takich koszulek. Yy, tylko że wiecie, yy, inne te. Yy, sobie wzięłam taką luźniejszą, luźniejsze i takie bardziej obcisłe i wzięłam inne kolory. Więc zaraz Wam też pokażę.
Tu w ogóle dżinsy dla, dla Ruzi. Już kupiłam, nie, te są dziewięćdziesiąt dwa rozmiar, ale dwadzieścia dwa złote. Weźcie. I fajne są, naprawdę super są te dżinsy. Takie, ale, ale ginsy, dżinsy, nie? Bo to dla maluchów to wiadomo, nie? E, no, no to, no wydaje mi się, że za tą cenę to gdzie ja kupię dżinsy za, e, za dwadzieścia dwa złote dla dzieciaka? Nie wiem. Jeszcze w Sinsayu ewentualnie. No i tak jak mówiłam, tutaj większą sobie wzięłam L-kę yy, i też kosztuje dziewiętnaście złotych. Bo ja nawet po domu będę sobie chodziła, zobaczę jeszcze jak tam w każdej, bo ja nie każdą przymierzałam. Tutaj w ogóle do tego też są dresy, ale to muszę je odkopać, to zaraz wam pokażę. Odłożę na razie. Oj, tu w ogóle gatki są Grześka, to sobie kupił, ale to wy-, y, wzięłam, y, ten, wyrzuciłam już opakowania, zdążyłam. Tutaj komplet był też, y, bielizny. Do tego były jeszcze gacie, stringi chyba, z tego co kojarzę. I tutaj są fajne te topy takie jakby, mm, nie wiem jak to nazwać, no taki stanik, nie? Ala sportowy, ale to nie sportowy, bo to nie trzyma aż tak super cycków. Ehm, przynajmniej moich, <laughs> bo są duże. E, tutaj jest regulacja tych ramionczek, więc super, wydaje mi się. I to też cena za komplet dwadzieścia sześć złotych. dwadzieścia sześć złotych. A ja lubię w takich chodzić w domu, nie? Bo mnie nic nie obciska, ani... No super jest. Tutaj wam muszę przewrócić, czekajcie. Bo pewnie przy przymierzaniu. Jeszcze. E, siedemnaście złotych taka koszulka, to też sobie stwierdziłam, że albo będę w niej spała, albo gdzieś tam a, w domu, czy coś pod bluzę, nie? E, taka zwykła, nie? E, zielona oczywiście, lubię ten kolor, jakby ktoś jeszcze nie <laughs> zauważył. Tutaj um, stwierdziłam, e, czekajcie, bo to też jest na lewą stronę. To jest taka fajna sukienka, zwykła, takiej, no basic można by po, byłoby powiedzieć. Taka zwykła, koszulowa, taka wiecie, mm, jak t-shirt, tylko długi. E, tylko że tutaj ma trochę te rękawy takie mm, obszerne, nie wiem jak to nazwać, wiecie, luźne. E, ja sobie S-kę wzięłam, bo przymierzyłam M-kę i L-kę, ale w S-ce najlepiej wyglądałam. E, I nawet wiecie, <clears throat> można by było tutaj paskiem sobie spiąć. Jakieś takie ciężkie buty do tego, jakieś botki czarne, czy tam nawet nie czarne, tylko ten, ale takie jakieś, wiecie, ciężkie buty i do tego długi płaszcz i super by się wyglądało w tym, dlatego ja lubię takie na przykład, albo jakiś taki e, długi sweter, mm, Super by, by to wyglądało. I ja sobie to wzięłam. To ta akurat była droższa, ale mm, dziewięćdziesiąt pięć złotych kosztowała. Y, taka zwykła mm, sukienka, ale wydaje mi się, że no super. Na pewno będę mniej, e, wiecie, chodzić często. Mnie zobaczycie w niej. Mm, tutaj za dziewiętnaście, to ta właśnie ta koszulka w e, paski. To sobie jeszcze beżową wzięłam, teraz będę paskowa na jesień. I właśnie, jeżeli chodzi o Primark, to ja e, na przykład bar, a bardzo lubię, czekajcie, powiem tutaj, e, bardzo e, lubię koszulki na, na ramionczka, e, takie wiesz, wiecie, podkoszulkowe, podkoszulkowe, <laughs> nie ogarniam. E, w każdym razie coś takiego, nie? I to też można nazwać basiciem i one są dobrej jakości. E, jeszcze były takie koszulki, bo te to tak trochę gorszego sortu są z Primarka, ale są jeszcze takie, gdzie można tutaj regulować też te ramionczko. Było, były takie. Teraz nie widziałam ich. W każdym razie te ja mam już, już teraz zaczęłam gdzieś tam wywalać te koszulki, ale jeszcze mam sprzed sześciu, siedmiu lat te koszulki i one są nadal ok. Teraz już tam widzę, że one są trochę, wiecie, sprane i tak dalej, więc już sobie je wymieniam powoli i właśnie kupiłam sobie beżową. Eee, <clears throat> w sensie, wie, wiecie, ja w ogóle w beżach to tak za bardzo nie chodziłam nigdy, ale tak zauważyłam, że nawet spoko w nich wyglądam, w tych beżach, mm, więc sobie tam kupiłam na, na próbę ten kolor. E, tutaj, no nie mogłam się powstrzymać, kupiłam sobie, ja lubię, uwielbiam skarpetki, wiecie, ja uwielbiam jakieś tam takie ciepłe rzeczy i mm, sobie chodzić po domu w takich rzeczach. Mm. One kosztowały siedemnaście złotych. Właśnie i co, wracając do tej koszulki, to one kosztują tutaj jedenaście złotych. W Anglii jak byłam, to one właśnie tak kosztują po dwa funty, więc po jeden pięćdziesiąt, coś takiego. Więc no super cena, jeżeli chodzi o taką koszulkę. Dobra, te się zaczęłam. Te kosztują siedemnaście złotych i tu jest dwupak, tak? Dwupak, no. Dwupak, siedemnaście zeta. E, dobra. Tu jest dla Rózi. E, dla Rózi za trzynaście, coś takiego, taka bluzka. Dlatego trochę to jest po, E, pogniecione, ale tak jak mówię, no cały czas były w ten, no nie będę prasować wam teraz specjalnie, <laughs> żeby wam pokazać, sorry. Mm, dobra, dwadzieścia dwa złote, większe kupiłam jeszcze te jeansiki. Tutaj jest komplet dresów beżowych, dziewięćdziesiąt dwa rozmiar i trzydzieści cztery złote kosztuje. Z takim kapturkiem i mają takie tłoczenie. O, coś takiego, nie? No, no ciekawe jak po praniu, nie? Bo to nie wiem jak to po praniu się zachowa, ale, ale fajne. Więc coś takiego. E, tu sobie następne te rajstopy już takie grubsze wzięłam, no to e, tylko dam, dam cynka, że trzy pary kosztują dwadzieścia dwa złote. No. Tutaj Grześka kolejna koszulka za trzynaście zeta. No, mi się wydaje, że on też tak po domu sobie bardziej wziął. To taki zwykły t-shirt. <clears throat> O Jezu, tutaj był w ogóle dwupak czy trzypak, ale ja już y, wzięłam. Y, tak mi się wydaje, że to był trzypak. No, nie wiem. Powiem wam szczerze. Y, ale może przejdźmy do następnego, żeby nie, nie gadać głupot, bo ja nie pamiętam. A to są te gacie z tego, coś wam mówiłam. Yy, dobra, i tutaj jest sweterek. Taki, od razu z rajstopkami. Mm, są w kropki. I to, to mi się mega podoba. Ba- bardzo mi się to podoba. Ja w ogóle wzięłam jej dwadzieścia cztery trzydzieści sześć miesięcy na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem. Wiecie, ja wolałabym, żeby on to było luźniejsze. Nie chciałabym takich obcisłych dla Ruśki rzeczy. Nie wiem, jak to będzie. I to kosztowało pięćdziesiąt złotych ten komplecik, więc też fajnie. A jeżeli chodzi o skład, to zaraz zobaczymy, czy taki zły, bo szczerze mówiąc nie patrzyłam. No pięćdziesiąt y, poliester, nie? trzydzieści siedem y, bawełna. No, to tak. No i resztę to tam już nie czytam. A, to, są, to jest w ogóle Grześka kurtka się znalazła w tym. Dobra, mm, tu jeszcze jest taki komplet. Coś takiego, tylko pogniecione oczywiście. Yy, I to mi się mega podobało. I ja wzięłam jej rozmiar dziewięćdziesiąt dwa. Tego. Nie wiem, jak to się Zachowa po praniu i nie wiem, czy się nie skurczy. Wydaje się, nie wiem jak z tym sweterkiem, czy nie będzie dla niej za mały, ale mm, ta y, spódniczka będzie ok. No i no super to jest, jakieś takie białe rajstopki do tego, albo nie wiem, nie wiem co jeszcze mogło, mogłabym, chyba nie, takie białe bym do tego ubrała, chyba że jakieś, nie wiem, zobaczę jeszcze. Ale chyba białe, nie? Sami powiedzcie. Białe chyba, nie? A ewentualnie taki jakiś znaleźć kolor, yy, leciutkie takie, nie? Ale to chyba będzie zaburzało. W każdym razie fajny, fajne, fajne, fajnie, yy, fajnie mi się to spodobało, tylko że to już siedemdziesiąt złotych, nie? Tylko że tutaj ma chyba lepszy skład, o ile się nie mylę. Zaraz, tak, pięćdziesiąt dwa wiskoza, dwadzieścia osiem poliester i gdzieś ten nylon dwadzieścia, nie? No. Dobra, to teraz Wam pokażę. Ruzia uwielbia ostatnio bajkę Blue. <laughs> Zresztą ja też. Mm. I tutaj jest ten komplet. Tak, bo to jest od tego, o ile się nie mylę. Tak. I tu jest właśnie ta bluza z takimi fajnymi, śmiesznymi rękawami. Ciekawe, jak będzie Ruzia y, wyglądała. I do tego są leginy takie. Więc y, fajnie. Ile to kosztowało? To nie wiem, bo mi się gdzieś metka zgubiła. Gdzieś się wyrwała w tym. Bo mi się wydaje, że Ruśka to... Chyba że się gdzieś znajdzie, to zaraz wam powiem. Bo jak ja to chyba Ruzi przymierzałam jako jedyne, żeby zobaczyć jej um, rozmiar. Bo ja tutaj dziewięćdziesiąt osiem wzięłam i się bałam, że to będzie za duże, ale było dobre. To zaraz wam powiem, jak znajdę metkę, ile to kosztowało. Ale myślę, że i tak wart swojej ceny. <laughs> Ruśka to jakby zobaczyła, to była taka szczęśliwa, słuchajcie. Dobra. Tutaj już bardziej wygniecione, bo na dnie dwadzieścia cztery trzydzieści sześć miesięcy wziąłam to właśnie dziewięćdziesiąt osiem też. I to kosztowało, zaraz wam powiem, dziewiętnaście złotych. Sama bluza dziewięćdziesiąt, dziewiętnaście złotych. No, także spoko. Tutaj leginy jej wzięłam, czarne, takie zwykłe. I takie zwykłe leginy kosztują siedem pięćdziesiąt. siedem pięćdziesiąt. Ciekawe jak z jakością, nie? Czy na długo wystarczą. dziewiętnaście złotych dresy ze Stitchem. Coś takiego.
Do tego jest gdzieś bluza. Chyba. Chyba, chyba. Nie wiem, czy ja ją wzięłam w końcu, czy nie. To zaraz zobaczymy. Tak, jest tu. Tu jest bluza i bluza kosztowała dziewiętnaście złotych. O, dobra. dziewiętnaście złotych. Wymięta. Dobra. <clears throat> Kto liczy słowo wymięta albo wygniecione? Dajcie znać. <laughs> Nie wiedziałam, jakie leginsy, jaki rozmiar sobie wziąć, bo te leginsy są um, no dziwnej rozmiarówki, bym powiedziała. Wzięłam M-ki, ale nie wiem, czy nie będą za duże, szczerze mówiąc, bo ja mam takie nieproporcjonalne uda do swojego ciała. siedemnaście złotych. Zwykłe leginy <clears throat> dla mnie. Mm, więc mi się wydaje, że też spoko cena. Jeszcze ciekawe jak z jakością, nie? Ale to dam znać. siedem pięćdziesiąt następne leginy. Wzięłam jej granatowe tym razem. Wzięłam jej właśnie jeszcze jakieś koszulki i tak dalej, ale to już jest noszone. Tutaj Grzesiek sobie jakieś skarpety wziął za trzynaście złotych pięciopak, więc myślę, że spoko. Ja sobie gatki jeszcze wzięłam takie zwykłe, czteropak, sto procent bawełna, siedemnaście złotych. siedemnaście zeta. No i sobie jeszcze oczywiście skarpetki wzięłam. No ja to jestem... Mm, <laughs> to hobby to moje skarpetki. Nie, ale lubię. Lubię na jesień takie zimowe, lubię, wiecie, jakieś tam, no uwielbiam skarpetki. siedemnaście zeta, pięciopak. E, dobra, i jeszcze, a bo tam y, mamy jeszcze taką koszulkę, tak samo jak tą taką zieloną, o, to coś takiego, tylko różową, tylko że to już jest noszone, to y, leginy do tego trzynaście zeta, nie? To tyle. I jeszcze z takich, o, ten dres z Blue kosztował osiemdziesiąt pięć złotych. Dużo, dużo, ale, ale no co? <laughs> Uwielbiam Blue, Ruzia też uwielbia, ale osiemdziesiąt pięć złotych to dużo, nie? Dużo. Nie wiem, dajcie znać, czy jeszcze z Blue gdzieś kupowaliście coś. Bo wiem, że jeszcze jest z Sinsayą, ale dla tych większych dzieci Ruśka się jeszcze nie łapie. I jeszcze gdzieś widziałam chyba, ale tutaj no super jest ten komplet, ładny jest, więc nie mogłam się powstrzymać, wzięłam serwetki. Nie wiem, czy to mi pójdzie. Słuchajcie, e, gdzie to postawię i czy tego będzie jakby używać. Pewnie no tam niewiele tego jest, więc... Ale kupiłam, zobaczyłam, to musiałam kupić. dziewięć złotych kosztowały. Nawet nie patrzyłam na cenę <laughs> kupując to. Serio.
E, także ten. I jeszcze wzięłam sobie takie, taką miskę w ogóle ym, z trzema listkami. Mm, zaraz po to pójdę i Wam pokażę. E, gdzieś przy kasie e, za pięć złotych e, były te odświeżacze, to kupiliśmy dwa. Jeden się podobał Grześkowi, a drugi mi się podobał, bo nawet pan mówił, że pachnie mu to ten zapach tym mm, takim płynem z tego Lenora chyba? Tak. Wydaje mi się, że tak, ale jest taki płyn niebieski. No, to tym pachnie. I tu jest y, jakiś y, cytrus. Y, kurde, po angielsku teraz to mi ciężko idzie. Aktualnie. A po polsku jest coś? To jest uwaga. Bla, bla. Ale tu jest tak, drzewo sandałowca, czy tam nie wiem jak to przetłumaczyć. Jakieś cytrusy i jaśmin? Jaśmin to jest. A tutaj jest... Tu, tu, tu. Nie wiem co jest. Ale niby na cztery tygodnie. No. Zobaczcie sami sobie. Ja to przybliżę. To coś takiego i tutaj o, coś takiego. Dobra. Lecę po tą miskę, jeszcze Wam pokażę i kończymy te, ten haul. trzydzieści cztery złote. <laughs> Super, co? Nie wiem, co tutaj wsadzę. <laughs> Nie mam pojęcia. Ale jest piękna, po prostu jest piękna ta miska. W tym roku chciałam nie kupować żadnych takich pierdół, wiecie, mm, jesiennych, bo na razie nie mamy miejsca, żeby to y, gdzie tam chować i wiecie, żeby stało, bo i tak mamy mega dużo y, rzeczy jakby, nie? Y, no ale temu nie mogłam się oprzeć. Także y, tak. Tym miłym akcentem <laughs> miskowym y, będę się z Wami żegnać. Dajcie znać, czy coś kupowaliście w tym roku w Primarku na jesień. E, jeszcze szukam jakiegoś mm, swetra, ale nie wiem, jak mi to wyjdzie. Zamówiłam paczkę z Reserved i zobaczymy. Tam chyba żadnych swetrów w końcu nie, nie zamówiłam, ale to zobaczycie, e, bo tam szukam sobie parę rzeczy, e, żeby się ubrać na jesień chociaż trochę.
No i co? Ja będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, czy coś właśnie kupiliście z Primarka, ee, czy może się zainspirujecie tym, co ja kupiłam. Zobaczycie sobie. Mm, to taki haul domowy na luzie, jeszcze z mokrymi, niedosuszonymi włosami, <laughs> niepomalowana. Także mm, dziękuję, że byliście, że oglądaliście, że jesteście ze mną. Do następnego filmiku. Dzięki. Pa!
Dum, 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 dum.